Wiele branż zostało bardzo silnie dotkniętych pandemią. Część z tych skutków pandemii wynika z zarządzeń władz, przepisów, które zostały wprowadzone. Nie wnikając w przyczyny ich wprowadzenia takich, a nie innych rozwiązań, jedno jest pewne. Są branże, które zostały dotknięte niezwykle silnie, zwłaszcza te branże, które, których lokale, których zakłady są umiejscowione w centrach handlowych. Z myślą o tych przedsiębiorstwach zostały przyjęte przepisy, które zakładają wygaszenie zobowiązań stron umowy najmu w centrach handlowych. Przy czym samo wygaszenie jest już samo w sobie problematyczne, ponieważ zakładałoby teoretycznie, że ta umowa zostaje całkowicie wygaszona w danym okresie. Teraz stopniowo wychodzimy już z okresu pandemii, ale skutki ekonomiczne tej, tej, tego zdarzenia oczywiście nadal są odczuwalne. I tak na przykład sektor pralni miał spadek dochodów osiemdziesiąt do dziewięćdziesięciu procent, a obecnie no, spodziewamy się, że nawet do końca roku nie przekroczy on sześćdziesięciu procent tego stanu, który był przed pandemią. W Federacji przeanalizowaliśmy jeszcze przepisy o czynszach i doszliśmy do dwóch fundamentalnych naszym zdaniem wniosków. Pierwszy to taki, że nie zamyka, przepisy nie zamykają drogi do negocjowania czynszów, co się wydaje oczywiste, ale tutaj trzeba zwrócić uwagę, że strona umowy, jaką jest wynajmujący, i to też jest opinia często spotykana przez uprawników, no do końca nie mogła wywiązać się ze zobowiązania. W związku z tym, jeżeli częściowo może się zobowiązać, wywiązać ze zobowiązania, no to również i druga strona powinna być jedynie częściowo zobowiązana do wywiązania się ze swojego zobowiązania, czyli zapłaty czynszu. W związku z tym apelujemy, uważamy, że w interesie wszystkich byłoby, żeby czynsze zostały dostosowane do obrotów, które nadal będą niższe niż przed pandemią. I, bo to, co jest istotne, to to, żeby obie strony miały szansę przeżycia. Jeżeli wynajmujący będą nadal żądać bardzo wysokich czynszów sprzed pandemii, które były być może adekwatne w czasach koniunktury, to w dzisiejszych czasach może to skutkować po prostu zamknięciem wielu przedsiębiorstw, a nawet upadkiem całych branż. Efekt będzie taki, że te centra handlowe będą stały puste i po prostu w ogóle nikt nie będzie płacił czynszu. A branża pralni jest tutaj szczególnym przypadkiem, ponieważ jako taka nie została w istotnej części dotknięta zakazami administracyjnymi. Nasza analiza przepisów ustawy covidowej wskazuje, że nie powinno to mieć znaczenia, ponieważ Wyznacznikiem okresu, który, za który jest wygaszenie zobowiązań stron, jest wprowadzenie obowiązku zakazu prowadzenia działalności w dużych centrach handlowych. Natomiast nie jest to związane z prowadzonym biznesem, czyli rodzaj działalności nie ma znaczenia. Każdej, każda powierzchnia handlowa, najemca każdej powierzchni handlowej może domagać się wygaszenia zobowiązań. Oczywiście wraz z uwolnieniem gospodarki to wygaszenie już staje się nieaktualne, ale nadal aktualne jest to, co mówiłem na początku, żeby dostosować wysokość czynszów do poziomu obrotów u najemców.